Ścieżka w Wargowie, ścieżka pieszo-rowerowa przy drodze powiatowej w masie bitumicznej, więc to, o co zawsze rowerzyści proszą, żeby to nie była kostka, ale masa bitumiczna. To będzie też jedna z dłuższych ścieżek w naszej gminie, od jedenastki aż do ronda w Wargowie, która będzie łączyła te dwie drogi. No i w międzyczasie też budowaliśmy miejsca parkingowe niedaleko dworca P K P w Wargowie. Tam niestety P K P ustaliło z nami, że parkingi będą przy nowym peronie, dlatego te parkingi usytuowaliśmy tak, jak P K P proponowało, bliżej drogi powiatowej. Niestety, jak to zwykle bywa u nas, zabrakło pieniędzy i P K P odstąpiło od budowy nowego peronu. Peron zostaje w tym samym miejscu, gdzie jest dotychczas. No i to jest taka kolejna potyczka z P K P, że zostaliśmy z parkingiem w innym miejscu niż jest usytuowany peron. I dążymy teraz do tego, żeby przy kolejnej modernizacji, może się uda, będzie kolejna modernizacja torów kolejowych, ponieważ P K P szykuje się do posadowienia nowego mostu na Warcie dwutorowego oraz zbudowania drugiego toru Oborniki Piła i tam teraz trwają prace nad studium wykonalności i chcemy, żeby ten peron jednak przesunąć w to miejsce pierwotnie w Wargowie, tam gdzie jest budowany nasz parking. Jeśli chodzi o studium wykonalności, czekamy na to z niecierpliwością, ponieważ póki nie będzie studium i póki nie będzie projektu na drugi tor, nie możemy ruszyć tematu nowego budynku dworca kolejowego. Jesteśmy już tak dogadani z P K P, że temat ruszy natychmiast, jak tylko będzie projekt na drugi tor, bo teraz wiadomo, że póki projektu nie ma, to nawet nie wiadomo, jak mamy się z tym nowym dworcem ustawić. A wiadomo, że ten dworzec musi być zburzony, będzie zburzony i będzie budowany w innym miejscu, bliżej, bliżej dworca autobusowego.